Ej, Kuby tata, w sensie Jumbo tata, dał mi takiego batona z Niemiec. Go zjadłam.
Do bicia Niemców.
Pyszny był. Jeszcze dał mi takiego dużego lisaka. Ja go zaraz zjem. A nie zjadłam tego batona cały czas.
Lizak, jak wyglądał ten lizak?
Kulka. Czemu się śmiejecie? Pomarańczowo coś tam.
Mhm.
Hihi.
Końcówka.
Wy jesteście upośledzeni.
No tak.
Dobrze, że ty kurwa jesteś mądra.
<laughs>
Absolwent McDonalda. Noż kurwa mać, jeszcze mi powiedz coś o upośledzeniu.
Ja.
Nieźle.
Tego zabij, jak będę plantował, please. Proszę! Kurwa! No skacz. Jebany troll, no.
Kuba nie puszcza shifta.
Gdzie jest safe? Dalej, wygrałem rundę, kurwa.
Zamknij dziurę.
Co zrobiłeś?
Zamknij dziurę.
Nie słyszę cię z dołu.
3, 4 na 3, 6 tam pluje.
Nie. Pierwsza rano. Koron jest dla mnie niemiły.
Ja Bartkowi mówię, że mu matkę rucham, on mówi, żebym zdechł, kurwa, i tak wiesz, no zero wychodzimy. No jest git.
Koron był dla mnie niemiły, powiedz mu coś.
No Koron jest dla wszystkich niemiły.
Koron, mówię ci coś, dobra, okej.
Koron jest akurat dla wszystkich niemiły.
Pierdolenie, jestem kochanym chłopakiem. Głupoty gadasz.
Chyba tylko w nocy, kurwa.
Skurwysynem jesteś. Bartka to byś napierdalał. Czarną rasę to w ogóle byś jebał całe życie. Nas to, kurwa, nie wiem, przychodzisz, pytam cię, o co się ty do mnie.
To by był pojedynek, kurwa, Bocian i Flaming, ja pierdolę.
Chuj się, wypierdalaj. <laughs> Nie no, Bartek to masuje teraz, przecież.
No, ma 200 kilo
Chuja w nocy.
Wchodzimy na B?
Nie, idziemy
Nie, na A. Jak wkurwić Martynę w pierwszej rundzie?
¿Algún español?
Jutro o 14 jeżdżę.
Dobra, ja nie mam patrzeć. Prawko robisz?
Te.
Która lekcja?
Nie, do Hoyera jedzie.
A która jazda?
Pierwsza.
O kurwa.
O kurwa.
Stresuję.
W ogóle sprzątając pokój, znalazłam saszetkę, którą dostałam w Rossmannie jako zachęta na
Z kocimi przysmakami? Bo taka z ciebie kicia?
Wow.
<laughs>
Dostałam olejek konopny do kąpieli.
To ktoś ci sugerował, że je bierz. Ma pani na zachętę, może się pani zacznie myć.
Przecież jak ja wychodzę z domu, to ja
Teraz się oburzyła, przed chwilą była zadowolona.
To ja napierdalam trzy różne rodzaje perfum i to takie nie byle jakie, bo Chanel, Lacoste i tam jeszcze Gucci leci,
Bond z kiosku.
Ty chuju wredny.
Widzisz mnie?
O, ten jest.
Widzisz mnie?
O, taki... No kurwa!
Widzisz mnie?
Na górze, szmaciura. Jebana.
Killjoy masz na dobitkę, ma minus 120.
Też chyba na górze było.
No chuj, cześć.
Nie ma ulta, więc. Ma 20 HP.
Po lewej jest.
Widzisz mnie?
Napluł na nią po prostu tak.
Widzisz mnie? Widzisz mnie? Kurwa, widzisz mnie?
Fuck.
Kurwa, widzisz mnie? <laughs> Widzisz mnie? O kurwa!
Trochę się wystraszyłem, nie?
Jakie synchro, kurwa, synu, co jest grane?
Wygramy.
Chyba mi dzisiaj humor poprawił. Jeszcze bardziej.
Czemu?
Najpierw ci się kot zżygał.
Zaznaczyłem ci.
<laughs> Super kurwa, no to są moje skillsy do poprawienia Następnym razem jak będziesz smutna, to powiedz, to go nacisnę, kurwa.
Usiądź sobie.
O kurwa, tu można salto zrobić za dwóch.
Naprawdę?
Powiedziałeś to w momencie, jak my zrobiliśmy salto.
I to takie piękne, dałabym sobie 10 na 10.
Sylwia, jaki jest twój ulubiony kolor?
Fioletowy.
Wariat, jaki jest twój ulubiony kolor?
Zależy, ale czego?
Obojętny, po prostu.
O, to zdecydowanie czarny.
A ubrania też czarne.
Jaki double kill. Gdzie ona jest? Tu jest, kurwa.
Ci mogę opuścić.
Ten co chomikiem jej zgwałt zajebał.
Ale jej przykurwiłem, kurwa. Oho. Chyba mnie widziała.
Ja zgarnę Monstera.
Pierdalaj.
O nie, zabrał mi blue.
What?
Ma ktoś Discord odpalonego?
Wyścigowe to są IndyCar.
Co?
Widzi ludzi? W tym Discordzie?
Widzisz mnie?
A widzisz mnie? Widzisz mnie?
Dobra, Pagani Zonda.
No właśnie mi się przypomniał, że to jest najlepszy wóz.
Najlepszy
Mi też się właśnie przypomniało, że to najlepszy wóz, no.
A widzisz mnie?
<laughs> Ma ktoś odpalonego Discorda? A widzisz mnie?
No zobacz, no widzisz mnie?
Nie, nikt nie ma Discorda.
A ja cię widzę. Ja cię widzę.
Widzisz mnie? No
O, widzę cię.
Ja pierdolę.
No już Michael to nigdy nie trafi, nie pozna po prostu.
Hoyer.
No.
Hoyer, jak to weź się obróć się.
Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Ja pierdolę.
Michael, spotkałeś się tam jakąś sarenkę, kurde, w lesie?
A, wszystko tam spotkałem. Jeszcze matkę Kamela jak się kurwiła też była.
Ja pierdolę.
Pierdolę, jaki mental.
Oj, Kamel, może ci zabraknąć pary.
Zium?
Ty, przy każdym kurwa skręcie lewo ja musiałem hamować, żeby kurwa mnie nie skręcało w ogóle. Niemożliwe to jest.
Ale Kamel kurwa skasowany.
No
Eksyk po drugie miejsce. Ej, pierwsze, drugie, szóste.
Cztery osoby.
Pierwsze, drugie, szóste.
Dobra, drugi jestem, proste.
Na trzy miejsca. Ej, na trzy miejsca Hawrek zajął szóste.
No co?
To co, proste.
Ja teraz siedzę, czekam, aż ten się ten ulepszy i z tą łapką jak się klika, ona się zamyka i otwiera, se głaszczę gościa po głowie. Drap, drap. Ja pierdolę, jak jestem kurwa głupi.
Prawda.
Kurwa, włosy mi się kończą, oddaj trochę z przodu kieł.
Zrobię sobie jeszcze taki dekolt.
Tak, jak taki? Taki o.
O Jezu, Kuba.
A cycki tutaj na wierzch.
Jak się chwali, kurwa.
Czym się mam chwalić? Że zrobiłem koszulkę, tak?
Naszyjnik pokazałeś.
Ale się chwali.
Naszyjnik, kurwa, tak? To jest mój naszyjnik, królowej Elżbiecie zajebałem. A do tego krzyża to się Jezus modlił, kurwa.
Kurczę, no nie mają, wszyscy mają w jednym kawałku. O, czekaj, poste italiane, no jest.
Co?
No we Włoszech jesteś. Ale to jakaś taka getto, to albo
Co
Ale Mefu, nie musisz mu mówić gdzie, bo on i tak zaznacza środek państwa za każdym razem.
zachodnia część Włoch?
Powiesz mu państwo, on sam środek zaznacza.
Zachodnia część Włoch.
No ale mogę zaznaczyć gdzieś tutaj.
No tak, możesz, ale mówię, że ty zaznaczasz cały czas środek niepotrzebnie.
No No to mówię ci zachodnią część Włoch zaznacz. Północny zachód jakoś.
Czekaj, niech ogarnie gdzie zachód.
Gdzie jest północ przede wszystkim, gościu.
No,
Wyżej, wyżej.
Czekaj, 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 cicho.
Północny zachód zaznacz. Tam jest bieda.
West to West to jest zachód, nie? Czyli lewo. Ale północ?
Nie.
Ja pierdolę!
Dobra, gdzieś tutaj, co?
Ta, no klikaj, klikaj, klikaj.
Klikaj, klikaj.
No zajeb mi jeszcze raz, to ci kurwa jaja wyliżę.
Ja. To jest kurwa.
To jest kurwa.
No.
Są góry, nie?
Ta, góry też są, no.
Coś łatwego ci dam, Damian.
Znaczy, mi wystarczy to, że powiedział na dole, a nie na południu, więc dalej więcej pytań.
A południe to góra czy dół?
nie wie.
Damian, a w jakim, ja ci dam coś łatwego, a w jakim województwie leży Gorzów Wielkopolski?
W Wielkopolsce. A wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że usłyszałem Gorzów Wielkopolski, ale nie skapnąłem się, że to Wielkopolska.
No.
Ja tak samo przez chwilę, no.
Dopiero potem przemyślałem to, co powiedziałeś.
Super, fajnie, fajnie.
Gorzów Wielkopolski znajduje się w Lubuskim.
Jest w Lubuskim.
No i dobra, no i po co mi się to przyda?
A Zielona Góra?
No, do niczego się to nie przyda, od tego masz nawigację.
Zielona Góra.
Jak myślę dla Damiana, to by się przydała taka nawigacja, co po każdym zdaniu ci mówi wariacie.
Tutaj jest wariacie.
Jaka paruwa wariacie.
Za 200 metrów na rondzie trzeci zjazd, wariacie.
Tutaj się skręcasz, masnari.
Może wariacie.